W skład Rady Sołeckiej Sołectwa Kamień zostali wybrani Natalia Jakubek, Agata Pieczniak, Aneta Lasota, Agata Szymańska, Weronika Jusiel, Jacek Zając i Anna Pietraczuk. Komisja skrutacyjna w składzie Justyna Niklas, Jolanta Jurgielewicz, Mariusz Pionkę stwierdza, że w wyniku tajnego głosowania na zebraniu wyborczym sołectwa Kamień w dniu 19 września 2024 w wyborach sołtysa przy obecności 125 uprawnionych do głosowania, głosów ważnych oddano 118, głosów nieważnych 5. Kandydaci na sołtysa otrzymali następujące ilości głosów. Pani Katarzyna Żyłowska otrzymała głosów 76. Pan Edmund Bojke otrzymał głosów 42. Tym samym stwierdza się, że większością głosów sołtysem wsi Kamień została wybrana pani Katarzyna Żyłowska.
Dziękuję serdecznie. Gratulujemy wyboru wszystkim wybranym i ogłaszam ukończenie wyborów w sołectwie Kamień.
Mogę jeszcze słówko? Dziękuję, przepraszam bardzo. Dziękuję bardzo wszystkim mieszkańcom, którzy na mnie głosowali i życzę powodzenia nam wszystkim i trzymajcie za nas wszystkich kciuki. Miejmy nadzieję, że zawalczymy o naszą miejscowość i będzie nam się dobrze mieszkało. I chciałam z tego miejsca zaprosić wszystkich równo za miesiąc na zebranie u nas w miejscowości Kamień, jeżeli będziemy mogli, panie wójcie, skorzystać ze świetlicy naszej sołeckiej w Kamieniu, żeby zrobić takie zebranie, takie organizacyjno-informacyjne, abyśmy mogli przedstawić plan naszego działania wraz z Radą Sołecką. Za równy miesiąc o 18:30.